Cześć, z tej strony Poketrener Maciek i zapraszam Was do oglądania już dwudziestego trzeciego materiału Let's Play Pokemon Fire Red kropka P L. Czekajcie. Już dobrze. A. W poprzednim materiale udało nam się przejść do końca tę ścieżkę piętnastą. Przeszliśmy też Safari Zone i zdobyliśmy surfa i przeszliśmy piątą odznakę już. W tym odcinku wybierzemy się bardziej do tyłu. Na rowerku. Stwierdziłem, że jednak... Dobra, na rowerku. A może nie jednak nie na rowerku, bo mi się nie chce. Jako że mówiłem, że już kiedyś byłem w Saffron City, niestety. Ale pójdziemy tam normalnie, więc polecimy od Celadon City, tam pójdziemy. Dziękuję, Celadon City. I tędy trzeba dać temu gościowi coś do picia. Dałem mu chyba herbatę, z tego co pamiętam. Muszę powiedzieć, czy ta herbata tu dalej jest gdzieś. Hmm. Nie, wiecie, tamtej paniusi trzeba podejść i wziąć od niej herbatę. Ja mu dałem tę herbatę, ja już jej nie mam. On daje ją wszystkim innym. A tu jakiś gościu zespół R jest. Tu też. I tu też. Może się zastanawiać, czemu to jest pełno ludzi z zespołu R. Otóż, jak mówiłem, w Kanto zespół R ma swoje dwie bazy, a konkretnie trzy. Załatwiliśmy jedną w Celadon City. To w tym mieście jest druga z trzech baz zespołu R w Kanto. Czyli w Saffron City, ale blisko. Bo dosłownie to jest jedno miasto obok, bo tu jest Celadon, a tu jest to Saffron. Obok. A chcecie się zastanawiać, gdzie jest trzecia? A trzeciej wam nie powiem, gdzie jest. Pewnie ci, co nie wiedzą, nie znają Pokemonów, nie wiedzą, a ci, co znają, wiedzą, więc proszę nie spoilerujcie, bo na pewno ktoś, kto, może ktoś, kto mnie ogląda, nie zna tej gry i nie wie, gdzie ona jest. I by się chciał dowiedzieć bez spoilerów. A bieżąco oglądaliśmy serię. Gdyby ktoś się spytał, co ma Jolteon, przypominam, w poprzednim odcinku daliśmy mu Quick Claw, mimo że jest dosyć... Sprawdźmy szybkość. Mimo że jest najszybszym Pokemonem z całego teamu, nie wiem, to się zastanawiam, czy kiedyś mógł zmienić Pokémon przedmiot, ale na razie chcę, żeby on był, żeby on wszystkich wyprzedzał. Ze względu w ogóle często elektryczne Pokémony są bardzo szybkie, bo jak szybkie jak błyskawice, nie? O to tu chodzi zwykle. Więc nawet Electivire jest szybki, a jakoś nie jest zbyt chudym Pokémonem, ale to, to, to jest Electivire, dla tych, co nie znają późniejszych generacji, no się nie będę tłumaczył. Na razie pogadajmy sobie z tymi zespół R. Sips. Z Silph pod kontrolą. Możemy wykorzystać Pokémony całego świata. Będziemy śmierdząco bogaci. Haha. Dobra, co jest w tej chacie? Bo widzę, że jest otwarta. Czekaj, nic nie mów. Jesteś tutaj po to, Wiesz, to prawda, T M dwadzieścia dziewięć to psychik. To ten atak, który obniża także specjalną statystykę. Psychik! Jeden z najfajniejszych ataków typu psychicznego, tylko nie mam chyba jakiemu Pokemonowi na dobrą sprawę mógł dać. Musimy sprawdzić, czy jest jakiś Pokemon, który... Snorlax mógłby się nauczyć psychika i bym się nad tym zastanowił, jakby nie miał mu co dać temu to może bym dał mu tego psychika kiedyś. Taki nawet by był ciekawy Snorlax z psychikiem, jednak komuś bym chętnie dał temu ruch, bo jest bardzo przydatny, jednak on nie ma od niego stawa. To jest, yy, co? Psipsko budynek biurowy. To jest baza zespołu R. Jednak do niej nie pójdziemy w tym odcinku, a dokładnie w następnym dwudziestym czwartym odcinku zwiedzimy ją całą. Będzie na pewno półgodzinny odcinek. Zwiedzimy całą tę bazę. W tym odcinku tylko pogadamy z, trochę z zespołem R i zrobimy jedną rzecz w tym mieście bardzo ciekawą. Jak widzicie, gym jest zamknięty, a tu mamy jeszcze jakiś otwarty domek. Brok to synonim do świetny... Co? Brok to synonim do świetny... Koniec pieśni. Chciałbym zostać tak jak on. Zebraliśmy się tu jako fani trenerów Pokémon. Sposób, w jaki wyglądają, wcale są prawdziwym przykładem wspaniałości. Może i o tobie będzie kiedyś głośno, jeśli będziesz wygrywał. Starczy! Ty o mnie nie słyszałeś? W pysk ci zaraz maznę. Przecież to ja jestem czempionem przyszłym. Czy nim nie zostaliśmy? Ale zostaniemy, zobaczysz. I wtedy do niego przylecimy i mu powiemy, że my jesteśmy czempionami. Ciekawe, czy zostanie nam kiedyś fajnym trenerem. Nie martw się, nie dostaniesz. Sądzę, że trenerzy są świetni, gdy walczą. Zgadzasz się ze mną? Nie, są świetni wtedy, kiedy się rozbierają. No i mamy już w tym sklepie coś nowego do kupienia? Są hyperpotki w końcu. Ile możemy kupić? Dużo! Ja nie chcę też tak dużo. Z dwadzieścia bym sobie kupił. Full heal, o to się tak przydaje w grze Pokémon. Kupimy z dwadzieścia też. Ja mam bardzo przydatne rzeczy on tu sprzedaje. Max Repel. O Jezus! W końcu. Kupimy sobie już na całą grę. pięćdziesiąt. Żeby oceniać te zasrane Pokémony dzikie. I trochę revive'ów, bo często się przydają. I sprzedamy mu te rzeczy, które są już niepotrzebne na pewno nam. Potiony. W ogóle się już nam nie przydadzą na tę sprawę. Yy... Mamy takie rzeczy niesprzydatne jeszcze jakieś. Fresh water. Za mało punktów zdrowia. Soda popy. Narka, nie potrzebuję ich. Z, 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 z proteinka niech jest. To niech zostanie. Czy potrzebne mi są super repele w takim bądź razie? Za ile on je chce?
Ma weź je sprzedaj w ciul, mam lepsze. Repele zwykłe też. Super potki też. Ja już takich rzeczy nie potrzebuję, takich starszych. Dziękuję, że oczyściłeś mi plecak z takiego gówna. A teraz sobie poukładam wszystko w plecaku typu Max Repel na samą górę. I full heal na samą... Znaczy nie. Max Repel tutaj. A gdzie są hyperpotki? Tu, dwadzieścia jeden. Tu. No, są najważniejsze leki na samej górze. Tak powinien wyglądać mój plecak właśnie pokemonowy. A proteinkę dam y, Charizardowi. Sobie. Mam jeszcze takie rzeczy typu proteinka? Nie mamy. Szkoda. To bym porozdawał. Nieważne. E, w tym odcinku bardziej mi zależało, żeby iść tutaj. Możecie się zastanowić, co to jest? To nie jest, to jest ten. Waleczne dojo. Dojo nie jest uznawany za gym z odznaką, ale możemy iść zdobyć taką jakby pseudo odznakę w formie nagrody. Jeśli ktoś nie wie, na Pokemony walczące są dobre Pokemony typu latającego, Pokemony typu yy, tego, Pokemon typu, czekajcie, bo zapomniałem. Są latające dobre, Pokemony typu duchowego są tam dobre i Pokemony psychiczne, więc Psychic by nam się tu bardzo przydał właśnie na Snorlaxie, mamy takiego nie mamy. E, szkoda, bo na pewno nam pomógł przez całą salę. Czemu Vileplume się nie może? Ma Poison, no ale no Vileplume według mnie mógłby się nauczyć tak spokojnie Psychica. To nie jest zły ruch dla niego, nie byłby, powiem szczerze, nauczyłbym Vilepluma Psychica i bym bardzo się z tego powodu cieszył niż Snorlaxa. No nie wiem, w sumie ten ruch nigdy mi nie wróci. Może Rika daje Psychica, wtedy bym jeszcze pomyślał. Nieważne. Pójdziemy oczywiście z naszym Charizardem, ponieważ on jest typem latającym i powinien sobie świetnie poradzić. Wyjdziemy. Tak, to jest dojo. Nie lubię podwójnych walk, więc powalczymy sobie pojedynczo. Niby jesteś dobry, pokaż. No chyba, że już muszę walczyć podwójne walki. Machop. Machop nie jest jakimś mega Pokémon, więc damy może tylko Wing Attacka, jakoś się nie będę zamartwiał, czy Machop to przeżyje. To będzie jeden z tych krótszych odcinków. A my dalej mamy tryb set. Ja zawsze zapominam to wyłączyć. Ta seria jest taka, no wiecie, taka na szybko. Aby cała jakby. Więc Maciek... Nie, to są opcje. Shift miałem ustawić. Łoch! Wkraczasz do naszego walecznego dojo. A wiecie co? W sumie to dojo może być dla mnie większym wyzwaniem, kiedy staje tu Vilepluma, bo w sumie on potrzebuje expa. Charizard nie potrzebuje expa.
Yy, w ogóle, patrzcie, Charizard właśnie pokonuje Machopa. Dobra, do tego trenera jeszcze pokonamy Charizardem, a następnego zacznę walczyć Vireplumem. Bo chciałbym, żeby on zdobył wyższy poziom, ten czterdziesty, jak inni. Już yy, moja większość teamu, która ze mną pójdzie na ligę, ma po prostu już te czterdzieste drugie poziomy. Czyli to są bardzo dobre poziomy. A widzicie, nie możecie powiedzieć, że ten underlevel. Widzieliście, jaki ma po, po, levele ten Gym Leader Koga? Nawet mojego wyzwania nie przyszłem łatwego, dopiero było łatwe, a ono było tak trudno się okazało to wyzwanie Kogi, więc mówię wam, no tutaj nic nie jest niestety łatwe na ten etap gry. Ale patrzcie, Snorlax ma czterdzieści pięć, ile ma H P? dwieście dwanaście H P, to jest taki nasz mega tank, ale wiecie, że Snorlax jest wrażliwy na ciosy typu walczącego? Ma. Vireplum ważne, że będzie na pewno na ligę, a potrzebuję więcej levela. Hoch! Nie boję się niczego potężnego. Roznoszę głazy w czasie treningu każdego dnia. I teraz powiem wam, że ten odcinek i następny odcinek dla niektórych może być smutny, ponieważ doznamy takiej jakby straty w tym odcinku i w następnym. W tym odcinku się dowiecie, co będzie za strata. W następnym odcinku będzie to ta sama strata. Już właściwie na koniec tego odcinka będziecie to wiedzieli, o co chodzi mi. Widzicie, co myślałem, że będę silniejszy. Myślałem, że będę silniejszy, naprawdę. Jo pierdzie, jakie to jest mocne. Ej, sobie to, to jest nawet mocne, bo to ma tylko jeden level ode mnie mniej. No teraz już dwa będą mieli. Vireplum to się właśnie w siłę, a na nich świetnie sobie podekspisz. Hulk, zdejmij buty. Co ty do mnie powiedziałeś? Aha, bo on nie ma butów. Myślałem, że on ma buty. Sorry, nie masz butów. No przepraszam, zapomniałem. No nie było żadnej tabliczki, że mi zdjął buty przed drzwiami. No przepraszam was bardzo. Była gdzieś tabliczka? Nie było. A pewnie ich nie stać na tabliczkę, żeby zdjąć buty. Takie biedaki. I chcą, żebym zapłacił za to, że nam wygrają jakąś walkę. Nie ze mną ten numer, co nie widzowie? Nie poddamy się w żadnej walce. Musimy to powiedzieć. W trybie walki. One robią strasznie dużo krzywdy, bo mają tak dosyć wysokie levele, dlatego uśpimy gnoja. Ja sobie uśpiłem go. Uśpi gnoja. A go się nie da uśpić. Tam coś napisało. A. Po prostu siebie z niego, nie z niego ssać. Musiałem to zrobić. Nie! I to jest jakby mistrz. Na mistrza bym poszedł już podejrzeć Pokemony, bo mógłbym użyć Etera, co prawda, żeby sobie przywrócić ruchy, ale ja wolę sobie zostać Etery na ligę, bo z tego co wiem w Pokemonach tych nigdy nie, nigdzie się nie da kupić czegoś takiego jak Eter. To jest w ogóle dziwne, nie? Że nigdy nie da się kupić czegoś takiego jak Eter. Mega dziwne. Ale jak się nie da, to się nie da. Już ostatnio jeden zużyłem bez, jakby bez sensu w poprzednim odcinku. Co mi nie wyszło, czyli na dobrze. I Vireplum mam nadzieję, że pokona.
I zauważyłem, że mi się trochę gratnie. Żeby się to naprawić jak coś. Nie mało miejsca w pamięci, tak jest. No. O. Prych. Jestem mistrzem karate, jestem tu liderem. Czy chcesz mnie wyzwać? Nie oczekuj litości. Łach. Pora na walkę z mistrzem karate, który wysyła nowego Pokemona. Znaczy nie, już widzieliśmy go tamtej parki. To było przy, dwa odcinki temu. Ostatnia walka. Taka parka. Mieli właśnie Hitmonlee i Hitmonchana. Hitmonlee to Pokemon, który jest typem walczącym, najlepszy, jeden z najlepszych Pokemonów walczących w regionie Kanto. Wyprowadza on potężne ciosy ze swoich jakże gigantycznie umięśnionych nóg. Teraz będzie mnie drugi, dokładnie, Hitmonchan. W odróżnieniu do Hitmonlee posiada on potężne, bardzo silne ręce. Więc to się tym różnią. Prosiłbym was, żebyście napisali w komentarzach, którego wolicie. To zrobię taka wielka prośba, bo naprawdę chcę wam dać jakąś szansę, żeby coś napisać sensownego w komentarzach, dlatego napiszcie. Kto z was bardziej lubi Hitmonlee, czy ktoś lubi Hitmonchana z was bardziej? Możecie mi wpisać śmiało. Kto woli Hitmonlee, a kto woli Hitmonchana. Poziom trzydzieści dziewięć! Pokonałem go. W rzeczy samej przegrałem, ale zaklinam cię, nie zabieraj naszego emblematu. W zamian za to dam ci w nagrodę walczącego Pokemona. Wybierz, którego wolisz. I tutaj coś takiego się pojawia jak walczący Pokemon. Co to są za Pokemony? Hitmonlee. Hitmonchan, tak. W tym odcinku, tak jak w następnym, opuści nas pewien Pokemon. W tym opuści nas różne Primeape. A w następnym H M. I wtedy będziesz miał pełen skład do ligi. W tym odcinku za Primeape pójdzie jeden z tych specjalnych walczących Pokemonów. Teraz będziecie zastanowić się, wybierz oczywiście swojego ulubionego. Wolicie, jak myślicie? Wolicie hit, wolę Hitmonchana czy Hitmonlee? Daję wam oczywiście teraz piętnaście, albo, albo nie, dam wam dwadzieścia minut, dwadzieścia sekund na napisanie komentarza. Yy, I teraz zaraz powiem wam, czy napisaliście dobrze i daję wam te dwadzieścia sekund dokładnie od teraz. Okej, mam nadzieję, że komentarz został napisany. Oczywiście ja bardziej wolę Hitmonlee. Dla mnie Hitmonchan jest w sumie bez sensu Pokemonem, nie ma racji dla mnie bytu żadnej. Dlatego wolę, jeśli napisaliście Hitmonlee, mieliście rację. Ale też możecie napisać, którego wy wolicie. Jeśli wolicie Hitmonchana, się ze mną nie kłócę, ale oczywiście powiem wam, że Hitmonlee jest sto razy lepszy.
Dlatego otóż i kolejny Pokémon na ligę, który się kronikuje, to Hitmonlee. Kolejny potężny, mocarny Pokémon pójdzie. Primeape! Nie oszukujmy się, byłeś jednym z moich ulubionych Pokémonów. I naprawdę zasługujesz, aby odpoczywać w boksie po tej jakże męczącej przygodzie Pokémon, którą razem przeżywaliśmy, więc odpoczywaj w spokoju, Primeape. A tym razem ja zabieram nowego Pokémona, jakim będzie Hitmonlee. No może wam przeczytam jego dane do Pokédexu, bo mi się tak chcia-, chciało. On jest tam gdzieś na samym końcu, po numerze setnym. Gdzieś tu. Jo, Hitmonlee. Numer sto sześć. Jego nogi dowolnie rozciągają się. Dzięki tej zdolności może bezpiecznie ranić odległego wroga. Oczywiście też w jakiejś pewnie części weźmiemy Hitmonchana, ale oczywiście zawsze pamiętajcie, że wolę Hitmonlee. I on jest na bardzo niskim poziomie, dlatego poza odcinkiem sobie go podekspię. Sprawdźmy, jego statystyki wyglądają tak. Ruchy roll, link, kick. Nie znam tego w sumie ruchu. Szybkie kopnięcie z obrotu może spowodować potknięcie. Czyli że przeciwnik może się nie użyć ruchu. Flinch tak zwany. Jump kick, to wiem. Brick break. Brick break łamie takie osłony jak light screen czy reflect. To on to łamie. Jest tego świetne. I tego na pewno się nie pozbędziemy. Focus Energy. A potem musicie zapisać, czemu nie chciałam nauczyć mojego miała, znaczy mojego tego, Primeape'a Brick Breaka, bo myślałem właśnie, że Hitmonlee nie będzie go miał. A to świetny ruch, a jednak go ma i teraz nie mam energii, więc tak sobie może mógłbym to jakieś sprzedać. No to cóż, co ja mogę powiedzieć oprócz zapisania gry i życzenia wam miłego dnia i miłego oglądania mojego materiału. Życzyłbym też sobie, żebyście strzelili suba, lajka, wszystko co możliwe i żebyście zostawili jakiś miły komentarzyk na temat tej serii, bo w końcu ona dobiega powolutku końca. No to cześć, trzymajcie się, bye bye!